Pozwolę sobie powitać wyjątkowych gości dzisiejszego wieczoru. Jeszcze raz witam bardzo serdecznie pana wojewodę Artura Stanodowicza, księdza prałata Andrzeja Krynickiego, gospodarzy panią dyrektor Magdalenę Gawrych, panią dyrektor Katarzynę Hernik, jest nieobecna, ale pewnie myślami jest z nami, panią kierownik Bogumiłę Rososzczuk.
Tak, na pewno.
Witam pana redaktora telewizji I T V P, pana Mariusza Kujaszewskiego. Witam bardzo serdecznie pana redaktora Kamila Staniszka z gazety Kurier Południowy. Witam bardzo serdecznie radnych z gminy Piaseczno w osobach pani Renata Mirosław, pan Paweł Poncyliusz, pan Michał Mierzwa, nieobecny jest, pan Tomasz Zaręba, panią prezes Towarzystwa Przyjaciół Piaseczna, panią Jolantę Koszadę. Witam wreszcie pana dyrygenta chóru Lira, Romualda Stępniewskiego. Witam wszystkich byłych członków chóru Lira oraz obecnych chórzystów. Nie często się zdarza, że wojewoda mazowiecki przyjeżdża do Piaseczna i właśnie do chóru. Panie wojewodo, chór w Piasecznie Lira trwa już od pięćdziesięciu siedmiu lat. Na tym posterunku. Był odznaczony przez ministra kultury i sztuki w, w maju tego roku.
Myślę, że będzie śpiewał i będzie trwał bardzo długo. Pamiętaj, będą ludzie smutni, opuszczeni, niepotrzebni nikomu i nikt z nimi słowa nie zamieni, nie zaprosi do swego domu. Weź do ręki biały opłatek, choćbyś nawet nie miał go z kim dzielić. I życz szczęścia całemu światu, niech się wszystkie serca rozweselą. Wojewodzie mazowieckiemu, panu Arturowi Standowiczowi, życzeniami świąt prawdziwie świątecznych, ciepłych w sercu, zimnych na zewnątrz. Niech nadchodzący nowy rok przyniesie panu wiele radości i sukcesów w życiu osobistym, jak i zawodowym. Niech z nut świątecznych zapachów powstanie najpiękniejsza kolenda i czasem swej melodii spełni pana marzenia. Życzeniami zarząd, członkowie chóru LIRA w Piasecznie. Wiary, co góry przenosi, nadziei, która nie gaśnie, miłości w każdej ilości od Bożej dzieciny, panu dyrygentowi Romualdowi Stępniewskiemu. Z tymi samymi życzeniami. Bardzo proszę, panie dyrygencie. Prawdziwa historia Polski. Proszę Państwa, pozostałe niespodzianki, a dla każdego jest dziś niespodzianka, będą po życzeniach. Święta Bożego Narodzenia, zwane także Godami, rozpoczyna wieczór wigilijny dwudziestego czwartego grudnia, a kończy Dzień Trzech Króli. Od czwartego wieku Kościół uroczyście obchodził pamiątkę narodzin Chrystusa w dniu dwudziestego piątego grudnia. Ponoć, jak podają legendy, w wigilijną noc woda w źródłach i potokach zamienia się na krótko w wino, miód, a nawet złoto. Doświadczyć tego cudu mogą tylko osoby niewinne i szczęśliwe. Tej nocy niebo i ziemia otwiera się, ukazując swoje skarby. Kamienie wychodzą z ziemi i poruszają się. Że zakwita nie tylko cudowny kwiat paproci, ale również inne kwiaty oraz drzewa owocowe. W tę niezwykłą noc domowe i leśne zwierzęta rozmawiają ze sobą ludzkim głosem. Nie wolno ich jednak podsłuchiwać. Wieczerza wigilijna, zwana także obiadem wigilijnym, gromadzi przy stole całą rodzinę oraz pozostawia wolne miejsca dla nieobecnych. Kiedy pojawia się pierwsza gwiazdka, wszyscy goście i rodzina wychodzą z opłatkiem na talerzu, łamiąc go, składają sobie życzenia. Staropolskim obyczajem przy tej pięknej sposobności zbliżających się świąt Bożego Narodzenia życzymy wszystkim Państwu, by upłynęły one w radosnej atmosferze, w rodzinnym gronie, wśród przyjaciół i bliskich.
Niech magia tych świąt na długo zagości w Państwa sercach, a zbliżający się rok dwa tysiące dwudziesty będzie wypełniony sukcesami w życiu osobistym, jak i zawodowym. A ja teraz oddam głos, proszę Państwa, naszemu wyjątkowemu gościu.
Szanowni Państwo, Wigilia, ale też koniec roku, więc myślę, że taki czas podsumowań. Na początku chciałem wszystkim Państwu pogratulować tego jubileuszu pięćdziesięciosiedmiolecia obecności na tej scenie kulturalnej Piaseczna i naszego, naszego województwa.
Tak.
Wielkie gratulacje, ukłony za ten, za ten czas, który Państwo poświęciliście na, na promocję właśnie miasta, ale także całego regionu. I ten radosny czas świąt niech nam towarzyszy przez okres nie tylko Świąt Bożego Narodzenia, ale myślę także przez cały dwa tysiące dwudziesty rok, który mam nadzieję będzie dla Państwa rokiem dalszego rozwoju, dalszych sukcesów, czego w imieniu wojewody oraz swoim własnym wszystkim Państwu serdecznie, z całego serca życzę. Jeszcze raz dziękuję za zaproszenie. Jestem odrobinę wzruszony, bo powiem szczerze, nie spodziewałem się aż takiego, takiego, takiego ciepłego przyjęcia, no ale widzę, że jestem wśród, wśród ludzi naprawdę radosnych, ciepłych i miłych i życzliwych przede wszystkim.
Życzliwych.
Jeszcze raz dziękuję za zaproszenie. Wszystkiego dobrego w nowym roku. No i cóż, dziękuję za uwagę.
Chrystus przychodzi na ziemię, daje siebie i uczy nas dawania siebie, ale też uczy nas takiego szerokiego otwierania się, by umieć dawać i umieć brać, i umieć być wdzięcznym, i umieć mówić dziękuję. Tak już jest, że to jest pewna lekcja, która jest ciągle na nowo przeżywana. I to jest piękne, bo skoro się spotykamy przy stole, skoro mamy tak uroczyste spotkania każdego roku, to one pokazują rzeczywiście, że chcemy obdarować inne osoby dobrem, ciepłem, serdecznością, miłością. I to się dzieje. Może sobie nie wszyscy z tego zdajemy sprawę, ale to się dzieje. Matka Teresa z Kalkuty powiedziała kiedyś, e, jeśli się uśmiechasz do drugiego człowieka, jeśli wyciągasz do niego dłonie, to jest Boże Narodzenie. Najmniejszy gest jest znakiem dobra. A skoro jest znakiem dobra, jest znakiem miłości. A Bóg jest miłością. I sięgamy, czy raczej dochodzimy ciągle do źródła. Do źródła, jakim jest Bóg. E, I to są właśnie święta Bożego Narodzenia. Najmniejsze gesty, dobre gesty, e, one sprawiają, że stajemy się naprawdę taką wspólnotą, rodziną, przynajmniej na ten czas życzliwi sobie. I oczywiście chodzi o to, żeby to nie była chwila tylko, żeby to nie było tylko jedno wydarzenie. Ale Boże Narodzenie jest wydarzeniem, które ciągle się dzieje, ciągle się realizuje, ciągle się dokonuje. I ono nie trwa tylko dwudziestego piątego grudnia czy Wigilia dzień wcześniej. A jest to wydarzenie, które się dokonuje ciągle. To znaczy dobro możemy czynić nieustannie. I wtedy jest zawsze Boże Narodzenie.
Wszystkiego dobrego Państwu życzę. E, niech ono, e, to Boże Narodzenie także w nas mocno e, się e, nie tylko ukrywa w sercu, ale także niech się uzewnętrznia. Nie po to, żeby pokazać, jak dobrzy jesteśmy, to po prostu niech to będzie naturalne. Niech to dobro, które czynimy, niech będzie rzeczywiście takie naturalne, wypływające z nas, bo w nas jest.
Białe święta wciąż marzę, bo w mej pamięci ciągle mam migocących bombek srebrzyste twarze i magiczne dzwonki sań. O białych świętach wciąż marzę, bo w mej pamięci ciągle mam migocących światełek czar oraz stukot rozpędzonych sań.
Panie Boże, Ty sprawiłeś, że ta, ten święty dzień zajaśniał blaskiem prawdziwej światłości Twojego Syna. Spraw, abyśmy jaśnieli blaskiem Twojej światłości w naszym codziennym postępowaniu. Pobłogosław nas i te opłatki, którymi będziemy się dzielić, zwyczajem naszych ojców. Naucz nas dzielić się chlebem, miłością i życzliwością z każdym człowiekiem.
Wśród nocnej ciszy. Wstańcie, pasterze, Bóg się wam rodzi. Czym prędzej się wybierajcie, do Betlejem pospieszajcie, przywitać Pana. Czym prędzej Wybierajcie, do Betlejem pospieszajcie, przywitać Pana. Poszli znaleźli dzieciątko w żłobie, wszystkimi znaki dali sobie, jako Bogu cześć mu dali, a witając zawołali z wielkiej radości. Jako Bogu cześć mu dali, a witając zawołali z wielkiej radości. Ach, witaj, Zbawco, z dawna żądany, cztery tysiące lat wyglądany, na Ciebie, Króle prorocy, czekali, a Tyś tej nocy nam się objawił. Na Ciebie, Króle prorocy, czekali, a Tyś tej nocy nam się objawił.
Wszystkiego dobrego na święta i w nowym roku. Dziękuję bardzo.